Pyta.pl. Jesteśmy na Marszu Niepodległości, na Marszu Prezydenckim. W tym roku lewacy nie dopisali niestety, nie pojawili się, natomiast będzie parę różnych alternatywnych marszy, może na którym się przydarzą zamieszki, nie wiem, mam nadzieję. Jesteśmy dobrze przygotowani, mamy kaski, mamy batoniki. Zobaczymy, co się będzie dziś działo.
Mamy batoniki?
Mamy batoniki, tak. Pyta.pl. Czy nie uważa pani, że jedzenie banana w Dzień Niepodległości jest takie mało patriotyczne? Banan jednak kojarzy się z Afryką, z czarnymi.
Jest pan rasistą?
Nie, ale jestem patriotą.
A co ma jedno do drugiego?
No jednak w Dzień Niepodległości jem smalec, salceson, takie rzeczy, a nie banana.
Jestem wegetarianką.
Aha, czyli nie dość, że wegetarianka jest pani wrogiem narodu?
A wyglądam na taką?
No je pani banana. Je banana.
I dzisiaj w Warszawie przyjeżdżają delegacje z całego świata na klimat. Piękny klimat, a nie ma ludzi tu. Wszyscy już są na Kolskiej.
Klimat jest taki umiarkowany.
Wszyscy już są na Kolskiej i świętują niepodległe.
Już popili wcześniej.
Tak, oczywiście, bo przecież zaczęło się w nocy, tak jak 13 grudnia.
Proszę pana, zdrada ojczyzny, bo dlatego, że proszę pana, ja nie myślałem, że się doczekam, żeby mnie spalono w tamtego roku, 11 listopada.
Palono panu rok temu spodnie.
Pan zobaczy, co popalone, a butów już nie mam. Ale najgorsza była wredna, wiecie, taki pluton dziewczynek. Skąd to wzięli, czy z domu dziecka, czy...
Dziewczyny są najgorsze.
To znaczy nie wszystkie, wiecie, nie można tak.
No ale te zmilitaryzowane.
Ale tam były tylko, czy oni byli po wódzie, czy coś. I ja podszedłem i z nimi jak zacząłem rozmawiać, to oni ogniem mnie tak spalili.
To oni ogniem. Skoro jesteście takimi prawdziwymi Litwinami, to proszę mi wytłumaczyć, o co chodzi w tym zdaniu, gdzie panieńskim rumieńcem cielęcina pała. O co chodzi, dlaczego cielęcina pała?
Aż brak mi słów.
Dlaczego cielęcina pała?
Znaczy nie, no ja nie będę odpowiadał na to pytanie, jako nie jestem specjalistą od literaturę i pały.
Pały, a nie od cielęciny. Będą trzy różne i po to 15 jest takie, co się będą bili z policją.
Nie wiadomo, czy się będą bili.
A tam nie wiadomo.
Będą się bili.
Obstawiamy, ja obstawiam, że będą.
Będzie spokój.
O ile?
O 50 zł.
O 50 zł, ja pana znajdę, dobrze. O 5 dych, że będą się bili. Dzięki. Puścił pan las i poszedł do boru.
Skąd pan jest?
Pyta.pl.
Co to jest?
Taki portal internetowy, polecam. Pyta.pl, pan sobie wstuka.
Zapoznam się z wami z chęcią, ale...
Trzymam za słówko. Co przyciągnie więcej młodzieży? Demonstracja prezydencka czy zamieszki może?
Nie, nie będzie żadnych zamieszek.
Pan nie będzie brał udziału tak troszeczkę?
W zamieszkach?
No, buteleczką rzucić jedną.
Wypadłem z formy.
Zarabiamy 1200 zł, a ci tu po 10-20 tysięcy.
To jest marsz tych bogatych, a marsz biedy będzie tam.
Tak, marsz bogatych to jest, którzy popierają władzę.
A o 15 marsz biedy. Będziemy na marszu biedy. Dziękujemy.
Nie, nie, marsz biedy, ale honorowej.
Woli pan takie młodsze, czy takie jak na Marszu Niepodległości będą takie trochę starsze?
Myślę, że wszyscy mają tutaj swoje miejsce i od najmłodszych do najstarszych. Wszyscy jesteśmy dziećmi tej ojczyzny, więc trudno się dziwić, nie?
Trochę tak, ale jednak woli pan taką młodzież, taką bardziej przedszkolną, szkolną.
Z jaką się panu najmilej współpracuje?
Nie, ja uważam, że każdy ma tutaj swoje miejsce i nie ma tu jakiejś selekcji.
Podstawowym zadaniem BOR-u w dniu dzisiejszym było niedopuszczenie Pyty.pl do prezydenta. Niestety udało im się wykonać zadanie. Całe szczęście pogadaliśmy sobie z innymi VIP-ami i idziemy szukać jakichś zamieszek. Będą jakieś zamieszki, czy można się spodziewać jakiegoś małego...
Palić na sosach.
Mamy nadzieję, że będą zamieszki, po to tu przyjechaliśmy.
Jesteście jakoś przygotowani na te zamieszki?
Tak, ja mam stalowy kij, a nie wędkę, zamiast...
Miecze, topory.
Rozum i godność osobistą człowieka.
No to co, batoniki zjedzone.
Siku trzeba skoczyć.
Musi siku, bo się nie wysikał w domu.
A wy 10 groszy nie zauważyliście.
No Jezu.
No masz.
Jaki plan na dzisiejsze zamieszki?
Nie, nie, żadne zamieszki, mamy tylko Marsz Niepodległości, kurde. Poczet sztandarowy Stronnictwa Narodowego.
Nie chcę mi się gadać.
Nie chcę ci gadać, ale czy będziesz brał udział w zamieszkach, czy...
Dzięki.
Nie, spoko, spoko, ja rozumiem. Ale czy będziesz brał udział w zamieszkach, czy raczej nie?
Ale już skończyliśmy rozmawiać.
Znaczy ja jeszcze mówię, no nie? Mówię. Jak widać, przyjechali już kibice z Łodzi, są piękni i młodzi i prawdopodobnie za chwileczkę zaczną zamieszki. Już takie pierwsze przygotowania.
Ale to widzę wiaki, to oni dostają po dupie zawsze.
To Koza powiedział. To taki mały pokaz mody patriotycznej, jesień, zima 2013. Koza, gustowny kask, gustowne słuchawki, to pełne zabezpieczenie, ja też, maska Zobi, elegancja Francja, Rafał również, potrzymaj Koza. Rafał również ma wszystko, co trzeba. Widać, jesteśmy totalnymi dzieciakami i bawimy się w wojnę. Przepraszam bardzo, mamy takie hasło Narodowy Fundusz Zdrowia, NFZ. Czy może być, czy zbyt mało radykalne?
Bardzo dobre.
Jak? Z kim się bić, jak nie ma policji?
Policja jest pochowana, spokojnie, spokojnie. Się pojawi. Jesteśmy w strefie buforowej. Tutaj przewidywane są w tym miejscu według oficjalnych rozpisek, według oficjalnej informacji są planowane pierwsze zamieszki. Tutaj mają polecieć pierwsze kamienie brukowe. Czekamy na policję. Jeszcze policja się spóźnia niestety, ale ma być, ma być. Czy widział pan już policję jakąś, czy jeszcze się nie ujawnili?
Proszę pana, latają helikoptery i duże...
Tak, helikoptery, teoria spisku, wiem, wiem. No niestety. Tak, helikopter, tak, czarny helikopter. Tak, helikopter.
Pan?
No gdzie?
No gdzie, kurwa, w góry.
A to nie jak u góry, co pan opowiada? To nie helikopter, proszę pana.
No dobra, Marines.
To jest śmigłowiec, a nie helikopter. Przepraszam bardzo państwa z antykonfliktowego oddziału policji. Mam ostatnio taki mały konflikt z żoną. Wróciłem strasznie późno, strasznie zalany. Co mam zrobić, żeby mi wybaczyła? Co mam zrobić? Pani jest antykonfliktowa.
To musi się pan dogadać z żoną.
No ale jakaś rada od pani chyba powinna mi się przydać.
Przepraszam, jesteśmy tu w trakcie czynności.
No dobra, dziękuję. Proszę państwa, jak to miasto ma być bezpieczne, jak to jest w ogóle nie poprzyklejane? To jest tak luzem leży. No to kto to robił? Kto to robił? Patrzcie tutaj, no. No przecież zostaw, zostaw, nie psuj miasta. Jak to jest zorganizowane, ja się pytam, no. Za czyje to pieniądze? Proszę państwa, przed nami tęcza na Placu Zbawiciela. Ciekawe, czy stanie się celem ataku zamieszkowiczów. Jak na razie nic na to nie wskazuje, ale...
Czekamy aż. A witam, jest Chuck Norris z nami. Jak panie Chucku, jak pan się tutaj... I Stallone też.
Jest.
Dzień dobry, jak się panowie bawią? No, jako ochrona, tak? Dzisiaj?
Ochrona, nie? Tu będzie cały czas porządek, dopóki
No masz. No, jak się bawić, to się bawić, tak? Ale zabawa jest tam.
Będą jakieś zamieszeczki większe?
trafiliście nie na tą imprezę, co trzeba, tu się nic nie dzieje.
No właśnie, niestety, może panowie by rozkręcili jakieś małe zamieszki.
No właśnie, no.
No będzie prowokacja.
Dobrze, dziękujemy. Czy jest pan narodowym hipsterem?
No kurwa, jasne, że tak.
Jakieś zamieszeczki?
Hm?
Jakieś zamieszeczki będą grane?
No właśnie, trochę przypał, bo nic się nie kroi. Ja tutaj,
No nic się nie dzieje, no właśnie tyle ludzi przyjechało z całej Polski, z całego świata, a tu nic.
no, ogarniam od 15, nic się nie dzieje, liczyłem na jakąś hecę.
A, masz jakieś cegłówki, coś przygotowane?
Mało gimbusów.
No proszę państwa, zamieszeczki tak jakby chcą, ale nie do końca mogą się zacząć. Pojedyncze grupki tutaj próbują zadziałać, ale no niestety wciąż nie jest to, na co wszyscy liczyli. Proszę państwa, chyba się zaczęło. Chyba się zaczęło. Duża grupa właśnie przegania policję, siły te antystresowe, czy jak to się nazywało, antykonfliktowe.
Antykonfliktowe.
I widać, że są głodni spotkania z policją, więc chyba po prostu będzie chciał. Gradzik tam biegnie. Dobra. Ja tak na radiowóz.
Widzę! Dobra, tu, za policją. No masz. Widzę. Widzę, nagrywam.
Jak państwo widzą, nadciągają posiłki. Prawdopodobnie będzie grubo. No cóż, no, doczekaliśmy się zamieszek, co tu można mówić.
Po co działania policji dla własnego bezpieczeństwa?
O kurwa!
Jak się podoba awantura?
Zajebiście jest. Specjalnie po to przyszedłem, żeby nakręcić to, co tu się dzieje.
I udało się, sukces pełen.
Udało się, dokładnie, jest super.
Dzięki.
Nie wiem, nie byłem, ale widzę, że jest prowokacja.
Dobra, co panowie powiedzą? Prowokacja czy nie?
Z jakiego pan jest?
Pyta.pl.
Słucham?
Pyta.pl.
Nie rozmawiam.
Nie, to nie. Co tam się dzieje z tyłu?
Na razie jest wszystko pod kontrolą tak policji, jak służb specjalnych i tych, którzy prowadzą i bawią się w niepodległość, udając, że się ze sobą kłócą.
Co by nie mówić, to ludzi przyszło naprawdę sporo. Jak sądzicie, ile mniej więcej osób?
30 miliardów.
50 tysięcy.
150 palikotylionów.
Ojej.
Nie machaj kamerą.
Palikotylion to jest taka liczba, kotylion palikota.
Tak, około kwadransa.
Ale widzicie za nami, że się dzieje, że jest. No, żeby nie było, że ściemniamy. Coś tam się jara, macie jakieś newsy?
Tak, trochę.
Coś się zjarało.
Tęcza ze wstydu.
Nie rzucaj! To była tylko petarda! Spokojnie! Spokojnie się! Jakiś głupek rzuci, nie dawajmy się, to była głupia petarda! Dobra, jest naprawdę, sytuacja się wymyka spod kontroli, więc trzeba wezwać Batmana. Batman! Jest coś? Jest. Jezus. Uuu. Jesteśmy w historycznym miejscu, to właśnie tutaj 2 lata temu spłonął wóz TVN-u. W tym roku nie ma wozu TVN-u, ale jest wóz Telewizji Republika. Ciekawe, czy i dziś zostanie podpalony. Poczekajmy, co tam? Grat już dewastuje. Co ty taki napalony? Spokojnie.
Mik. Elegancja Francja.
Tęcza się zjarała, zadyma była, czyli marsz jak to co roku, udany chyba. Teraz jeszcze małe grupki powstańców szaleją, koza z wąsem biegnie.
Co?
No tak podsumowuję.
Dzieje się coś gdzieś, bo jadą.
Czyli co, jeszcze nie kończymy?
Nie wiem.
Kończymy.
Kończymy.
Kończymy, oglądacie Pytę i dobrze robicie, że to robicie.
Nic źle nie robicie.
Wszystko dobrze robicie.